Siemanko ziomeczki, jestem Adrian i witam was w kolejnym odcinku z Let's Play Minecraft Pocket Edition. Dzisiaj wam pokażę, co się zmieniło. Zaktualizowałem Minecrafta i mam wersję zero dziesięć pięć. Mm, trochę ściszę. O, na tyle. Dobra, i pokażę, co wam się zmieniło. Czy to jest ten świat? Tak, to jestem myślałem, bo mam inne też. Się zrobił update. Właściwie ja zaktualizowałem, bo już dawno był update. Trochę laguje na początku na nagraniu. No, jak widzicie, nic się takiego praktycznie nie zmieniło, ale na tych nowych światach jest... E, dodali... Mm, co tam dodali? E, nie wiem, ale dodali te kwiaty. W wersji, w tej wersji kwiaty i patrzcie, co mam. Rośnie mi pole. Y, zrobię jeszcze dokończę tu płotki, bo nie mam. I nie wiem czemu woda, jak zaktualizowałem, woda się taka dziwna zrobiła. Tak jak na, shader, na shaderach. Tu jeszcze mam, ale po co mi to? Yy, dobra, to idę po drewno. Drewno. O. Dobra. Yy, tutaj. Nie wiem, po co ja książkę zrobiłem. Chyba się nie przyda. Zrobię sobie mapę, ale najpierw muszę mieć kompas, to resztą i w ogóle to długo potrwa. Hmm. Po co ja z tym tu idę? Najpierw muszę... Enderman! A, dobra, spoko. Ym, patyczki i furtka. Okej, jedną furtkę. Patyki, ym, płotki, raz, dwa. Ym, furtka. Patyki. Y, jakie patyki? Wiecie co, wiem czemu on chyba tutaj jest. On chyba tutaj utknął, bo ja go ten... Kiedyś biłem i go nie zabiłem. Nie. On gdzieś tutaj jest. Nie w domu, ale pewnie tutaj pod domem. Poszło sobie? Nie wiem, tam jest creeperów dużo. Pójdę sobie, będę miał na T N T. Ale to chyba w następnym odcinku, nie wiem. E, więc tak, trochę dirta trzeba pozbierać.
Łopaty mam? Nie mam. Dobra. Ten odcinek może być krótki, to jest, bo nie mam czasu tak za bardzo na nagrywanie, bo jestem chory. Czemu to się tu postawiło? Dobra. Właściwie ten odcinek nakręciłem na prośbę y, mojego widza. Y, on się nazywa Świat Gier. Tutaj będę musiał użyźnić ziemię. Jep. Dobra. To gdzieś na tyle będzie powiększone. O. To już będzie płot. Dobra, i tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i furtka będzie, jeszcze tu muszę zamurować. Furtka będzie tutaj. No czemu zniszczyłem nasiono? Na nowo muszę zasiać. Tutaj i jeszcze jedno tylko. Okej. To ostatnie idę robić płotek i wszystko. Akurat mam drewno jeszcze. No, ten Enderman cały czas tu jest. I się co chwilę gdzieś tepa. O, pająk, ale nie chce mi się go zabijać, już mam łuk. Jak się skończy najwyżej to mam jeszcze w tym to. Dobra. Um, ja miałem zrobić płotki. Patyki trzeba zrobić i płotek. Ile mam tego drewna schowam. Patyki też. No i teraz płot. Mam trzy płoty, dobra. Tu mam pomysł taki, że jeszcze tego dirta rozwalę. Na trzy. I sobie postawię dirta. No, dobra. Tutaj teraz raz, dwa. No, ten płotek idę już spać, bo Się robi noc. Dobra, wiecie co? To chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Nie wiem, ile już się nagrywa, ale okej. Okay. Dobra, trzymajcie się. Cześć.